Witam Państwa. W odcinku drugim nowego sezonu pan Marek Tomasz Chodorowski, autor książki Bestia, cywilizacja nad przepaścią, podkreślił niezwykły pośpiech sił demonicznych na Zachodzie. Pośpiech wynika ze stanu świadomości złych ludzi. Wiedzą, że czas na realizację ich diabelskiego planu jest ograniczony. Zapraszam do obejrzenia trzeciego odcinka drugiej rozmowy z panem Markiem Chodorowskim pod tytułem Kto nam to organizuje? Kto nam to wszystko organizuje, panie Marku? Poproszę tak w jednym zdaniu.
W jednym zdaniu. Struktura. Ponadnarodowa, globalna, dominująca i tajna. I chciałbym podkreślić to, co wszystkim umyka. Dominująca globalnie. Nazywam ją bestią.
A mógłby pan jednak nieco rozwinąć?
To struktura z potężną historią, o czym mało kto wie. Niewidoczna gołym okiem, trudna do rozwikłania, bo nie obejmująca wyłącznie świata finansów. Nie sposób tego, co się obecnie dzieje, zrozumieć bez uchwycenia zdarzeń z perspektywy historycznej.
Z jakiego powodu?
Jedynie z tej perspektywy dostrzeżemy podobieństwa i charakterystyczne różnice najostrzejszych sytuacji kryzysowych organizowanych w erze nowożytnej, w tym organizowanych dzisiaj, a w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. I dlatego sytuację powinniśmy analizować stopniowo. Przede wszystkim należałoby powiązać ze sobą wydarzenia rozgrywające się w dwustu krajach na świecie od marca dwa tysiące dwudziestego.
Spróbujmy je w takim razie powiązać.
Zastanawiająca była w tym właśnie roku dwa tysiące dwudziestym globalna koordynacja, czyli idealne zgranie narracji na wszystkich kontynentach.
Czy chodziło wyłącznie o globalne zgranie narracji?
Także o błyskawiczne sprowadzenie do parteru tych rządów, które próbowałyby organizować badanie wirusa, tak zwanego wirusa, na własną rękę.
Co pan przez to rozumie?
Sprowadzanie do parteru oznaczało w tym przypadku radykalne przywoływanie do porządku.
Okazało się, że tak zwanego wirusa nie wolno było badać.
A co ma z tym wspólnego historia?
Otóż struktura, jaką obserwowaliśmy w latach dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym o mocy globalnej, nie mogła powstać z dnia na dzień. Tymczasem nagle nas poinformowano, że istnieje coś takiego, co jest w stanie wymuszać pełne podporządkowanie niemal we wszystkich dziedzinach, a to we wszystkich, wszystkich, jakie sterują życiem państw, narodów, a nawet globalnego społeczeństwa.
A w jaki sposób nas poinformowano?
Przez tworzenie faktów dokonanych w skali globalnej. Taka możliwość nie miała wcześniej precedensu, a nawet nie wydawała nam się prawdopodobna. Dlatego musiała być poprzedzona procesem historycznym, którego nie dostrzegliśmy, na który nikt do tej pory nie zwrócił uwagi.
Co pan rozumie przez badanie wirusa na własną rękę?
To intensywne poszukiwanie naukowych, w tym zwłaszcza medycznych, dróg wyjścia z zaistniałej sytuacji, bez względu na to, kto ją stworzył. Plus oczywiście zbadanie głębszych przyczyn tego, z czym mamy do czynienia, czyli przede wszystkim ustalenie faktycznego pochodzenia słynnego wirusa.
A jak powinniśmy rozumieć sprowadzanie rządu do parteru?
W niektórych przypadkach mogło to oznaczać cichą likwidację. Tu przypomnę takie określenie seryjny samobójca, czy słynne zabójstwa niewyjaśnione, piątkowe. Nieposłuszny prezydent, premier, minister czy naukowiec po prostu znikali.
Aż się nie chce wierzyć.
My widzieliśmy tylko nekrologii. Natomiast charakterystyczne było to, że żadnych bliższych informacji po takim fakcie, po fakcie znaczącym nie było. Nie było tego typu informacji nigdy. Metod dyscyplinowania zapewne było sporo.
A mógłby pan podać przykłady?
Te bardziej nam znane, no to Wielka Brytania, pamiętamy to szybko, szybką chorobę premiera Wielkiej Brytanii, który początkowo lekceważył całą tą akcję. Dokładnie podobne rzeczy zaczęły dziać się w Stanach Zjednoczonych. Też prezydent początkowo nie przypisywał aż takiego znaczenia tej operacji. Największą ofiarę poniosła Tanzania. Podobnie było w Haiti, w Burundi. No ale też mieliśmy tajemnicze śmierci w Polsce. Globalne podporządkowanie, to powinniśmy sobie przyswoić, miało zapewne ukrytą przed nami historię i swoje przyczyny.
Wszystkie trzy przypadki, o których pan mówił, czyli Tanzania, Haiti, Burundi, to, to podobno fejki.
Trudno rozstrzygnąć, dopóki niezależny organ nie przeprowadzi profesjonalnego śledztwa i dopóki niezależne media nie poinformują o jego wynikach.
Może powinniśmy poczekać.
Chwilowo o profesjonalnym śledztwie nie ma mowy, tym bardziej o obiektywnych międzynarodowych mediach.
Dlaczego?
Najlepiej o tym wiedzą funkcjonariusze służb na świecie. To nie dziennikarze decydują, jakie treści zostaną opublikowane, ani jakie mogą być promowane w internecie.
A kto?
Formalnie właściciele mediów, a na co dzień są to funkcjonariusze, którzy tym obszarem zarządzają.
Brzmi to trochę spiskowo.
No, prawdę o tym wszystkim najlepiej znają bardziej błyskotliwi czy bystrzejsi pracownicy. Pracownicy o przesadnie wolnościowym nastawieniu swoje miejsca zatrudnienia tracą. Wolne media na Zachodzie to już nawet nie mit, to kpina z jakiejkolwiek wolności czy obiektywizmu. Może wróćmy do przypadku prezydenta Tanzanii.
A może najpierw wróćmy do, do pytania o strukturę, którą nazwał pan bestią.
Pyta pan w tym wypadku o strukturę międzynarodową, globalną, dominującą i tajną. Zacznijmy może od początku.
Od którego stulecia?
Tym razem od pytania. Dotyczy sytuacji zainicjowanej w roku dwa tysiące dwudziestym. Pytanie brzmi, czy to samo tak się porobiło, czy jednak ktoś nam to wszystko zorganizował i poukładał?
A jeżeli e, ktoś nam to wszystko zorganizował, panie Marku, to kto?
No właśnie.